Mamy no, długi weekend, nie prawda, tak? Tylko że ja pracuję, więc nigdzie nie wyjechałam. Natomiast ci, którzy odpoczywają, to mam nadzieję, że naprawdę zregenerujecie troszeczkę swoje e, siły. Dzisiaj będziemy mówić dalej o ciele mentalnym, czyli o tym, no właśnie, co się w tym naszym ciele dzieje, co się będzie działo, kiedy je przerobimy, tak? Kiedy będziemy z nimi pracować, ale dzisiaj będziemy mówić o tych wszystkich czakrach, które są umiejscowione na poziomie, od poziomu fizycznego do poziomu e, boskiego i dlaczego, no właśnie, i dlaczego się tak, a nie inaczej dzieje w naszym życiu. Od razu możecie sobie zapisywać, czy macie tą czakrę zablokowaną, czy zbyt nadmiernie otwartą. E, kochani, zero siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero czterdzieści trzy, gwiazdka siedemset dwadzieścia osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden dla tych, którzy są poza granicami Polski, zero zero czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia trzydzieści dwa, ale płacicie za połączenie kartą kredytową. No i oczywiście czekam na wasze es em esy. Jest pytanie na numer siedem trzy dwieście dwanaście. No właśnie i przede wszystkim ja tak szybko, szybko, bo chcę zdążyć z tematem, bo cały czas wydaje mi się, że mamy za mało czasu, żeby wszystko e, ogarnąć, ale no, mam nadzieję, że to przyniesie wam przede wszystkim też troszeczkę świadomości w tym, co się dzieje z, z nami i jak to wszystko jest e, umiejscowione. E, moi drodzy, tak jak mówiłam, jeżeli jesteśmy przy, przy ciałach subtelnych, jeżeli jesteśmy przy tym, co nie jest widziane dla oczu większości ludzi, ale istnieje, żeby było śmieszniej, to wielokrotnie wydaje nam się, że tego, czego nie widzimy i nie możemy stwierdzić i lekarz nam nie powie, że tutaj mamy czakrę, to znaczy, że nie powinniśmy się tym zajmować. Okazuje się, tak jak wiecie, jeżeli zaczynamy chorować, zaczynają się nam sypać kolejne, kolejne e, organy. Jeżeli nam nie funkcjonuje trzustka, to za chwilę będziemy mieli na pewno alergię, a jeszcze za chwileczkę będziemy mieli astmę, a jeszcze za chwileczkę problemy z oczami i tak dalej, i tak dalej. Więc to są e, tak naprawdę cykle przyczynowo-skutkowe. Jeżeli będziemy mieli świadomość ogarnięcia tego wszystkiego też i, i wiedzieć, jak to wszystko funkcjonuje, naprawdę, wierzcie mi, będzie się inaczej żyło. Ta jakość życia na pewno się nam bardzo, bardzo, bardzo zmieni. I o to chodzi. Ja tutaj oczywiście, no cóż mogę, cóż mogę powiedzieć, na pewno niektóre osoby mają w swoim zapisie, że będą mieli trudne życie, ale to też można przecież zmienić. I mamy pierwsze połączenie. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Mariola.
Dzień dobry.
Datę podać?
Tak, tak. <clears throat>
Trzeci, trzeci, sześćdziesiąty czwarty.
Trzeci, trzeci, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty.
Ósemka.
I jeszcze imię raz bym prosiła.
Mariola.
Mariola. Dobra, bo jakoś tak cię słabiutko słyszę. I yy, Mariolko, o co będziesz pytała?
Ja mam problem z bankiem. Został mi wypowiedziany kredyt.
Prawdopodobnie udało mi się załatwić nowy i tylko teraz tak, nie mam y, takiej pewności, czy te pieniądze już poszły na spłatę tamtego kredytu.
Aha. Mhm.
Jednocześnie jeśli poszły, to nie wiem, czy dotarły i czy, bo to jest ten, ten bank, w którym miałam ten kredyt, jest taki bardzo dziwny.
Mhm. Aha. Mhm.
To jest takie, to jest możliwe, że pieniądze docierają, a nie są zaksięgowane, bo już tak, taką miałam też sytuację.
Mhm.
I chciałam się zapytać, jak to w ogóle ta cała sytuacja się zakończy.
E, no zaraz zobaczymy. <laughs> Sama jestem, sama jestem e, ciekawa, bo zupełnie jakby, powiem ci tak, nie miałam aż takiego pytania e, nigdy zadawanego, więc tutaj wiesz, nie, nie wiadomo tak naprawdę, co może wyjść. Natomiast powiem ci tak, karty przechodzą z takich e, negatywnych w pozytywne, potem znowu w jakieś takie negatywne i, i, i tak naprawdę końcówka jest pozytywna tego, tego wszystkiego. Ale tak, pie, pierwszy układ pokazuje, że tak, y, mogło być w ogóle dużo, dużo gorzej, że chyba mm, tak naprawdę y, to, że zareagowałaś w taki, a nie inny, wiesz, sposób, to też jakby była jakaś, y, mówię, podpowiedź niebios, bo masz kartę wszystkim osoby bardzo mocno też chronionej, ale z drugiej strony bardzo mocno doświadczającej w tym życiu, właśnie jeżeli chodzi o strefę materii, że tutaj możesz mieć od niebios do piekieł. Raz możesz mieć te, te pieniądze, następnym razem po prostu aż będziesz zęby za przeproszeniem w ściany wgryzała, żeby cokolwiek w życiu zrobić.
Mhm.
Tutaj jest taka karta, jeżeli chodzi o, no ale to myślę, że to jest jakby logiczne.
Ale czy one wyszły?
Karta,
Czy one wyszły? Te, bo też jeszcze nie mam takiej pewności.
za, zaraz zapytamy.
Mhm.
Zaraz zapytamy, bo jest karta, wiesz, procedur, pierwsza, która reprezentuje jakby tą chwilę. Procedury, czyli no wiadomo, że ktoś musi coś podpisać, tak, to musi iść na kolejne biurko i tak dalej, i tak dalej, więc dla mnie to tak wygląda, jakby jeszcze były gdzieś tam zawieszone, ale za chwileczkę e, zapytamy się. E, wydaje mi się, wydaje mi się, przynajmniej z tych kart wynika, że to, ja nie wiem, czy, czy, czy te pieniądze na przykład dzisiaj wyjdą, ale podejrzewam, że w środę, w czwartek, na pewno do końca tygodnia te pieniądze wyjdą z tego drugiego banku, bo jest pokazany tutaj ruch. No, to, co pokazywa, pokazywałam wam na samym początku e, dzisiaj Instytutu, czyli Kenas, Rajdo i Odala, czyli tak naprawdę ten układ pokazuje o tym, że tak, wszystko się zadzieje tak naprawdę za chwileczkę, za moment e, i <clears throat> nie powinna się już niczym obawiać. Raczej musisz pomyśleć tak naprawdę o właśnie e, mentalnym poziomie swojego bogactwa, bo to jest u ciebie problematyczne i będziesz zaciągała ciągle jakieś tam kredyty. E, Tyle, kochanie, dla ciebie i zapraszam na krótką przerwę.
Kiedyś tajemnice tarota były dostępne tylko